Wszystkie trzy. Składane.
Do wypadku doszło dzisiaj około godziny ósmej trzydzieści na ulicy Podkarpackiej przy wylocie w kierunku Jasła. Pierwsze ustalenia policjantów wskazują na to, że kierowca osobowego scenika zatrzymał się przed przejściem dla pieszych. Najprawdopodobniej jadący za nim samochodem Iveco dwudziestojednoletni krośnianin nie zdążył wyhamować, zjechał na lewy pas. Tutaj uderzył w poruszającego się tym lewym pasem Volkswagena Passata z przyczepką i wszystko wskazuje na to, że przyczepka uderzyła w dwudziestotrzyletnią krośniankę, która oczekiwała na możliwość przejścia przez jezdnię po przejściu dla pieszych. Niestety kobieta zginęła na miejscu.